Witajcie, moi drodzy. Na swoim kanale zwykle staram się pokazywać bitwy dobre, bitwy, które wykazują się w jakiś tam sposób nieprzeciętną ilością damage'ów i damage'u, nieprzeciętną ilością medali, expa i tym innym podobnym. To jest oczywiście Łowcy Skarbów. Natomiast nie ma dla mnie żadnego znaczenia, czyje mecze komentuję i czyje te me-, ko-, kto robił tą, to mecz. Wiem, że osoba, którą pokazuję po raz kolejny, y, jest nielubiana przez część osób. Y, dla mnie to jest bez znaczenia, y, czy jest ktoś lubiany, czy nielubiany. Jeżeli zrobi dobry mecz, ja go pokażę. Y, nie mam żadnych uprzedzeń w stosunku do żadnej osoby. Nie mam żadnych, y, jakby tam widzimisię, że tej osoby nie pokażę lub to, to, tą osobę będę specjalnie pokazywał. Po prostu robicie dobry mecz, będę go pokazywał i tyle. Nawet jeżeli kogoś nie będę lubiał, najwyżej wtedy będę, mm, będę to w jakiś tam sposób starał się inaczej komentować. Znaczy, nie ma, nie ma to w sumie znaczenia. E, będę komentował tak samo. Natomiast, e, w tym momencie, aby nie było tak zwanego bólu D, mm, robię w ten sposób, że komentuję tą bitwę sam. I mam nadzieję, że kolega nie obrazi się, a będę się starał w jakiś tam sposób, e, w miarę dobry przekazać to, co on tutaj zrobił. Naprawdę meczyk jest fajny, e, i nie jest to typowa kampinówka, jak to się, mm, określa, e, grę T D ków, a takie fajne wykorzystanie możliwości tego T D K i o to w tym wszystkim chodzi. No dobrze, mm, czyli E dwadzieścia pięć. Ja już pokazywałem kilka razy tego T D K. Kilka razy już zwróciłem na niego uwagę. Prawdopodobnie gdy będzie obniżka na niego, możliwe, że sobie go sprawię, ze względu na to, że mam dosyć dużo bitew na sztugu, a ten czołg bardzo przypomina sztuga. Oczywiście jest bardziej mobilny i, i jest, ma większą ilość pocisków. No i ma lepszy, w sumie kamo, nie, nie wiem, czy ma lepsze od sztuga, możliwe, że porównywalne, bo sztug naprawdę ma świetne kamo. No oczywiście więcej H P, wyższe tiery, no ale to jest taka bitwa, to jest taka, mm, to jest taki tryb albo sposób gry, który mi też mi odpowiada, czyli nie jakiś wielki tedek, który staje gdzieś z tyłu i wali za osiemset, za trzy, no, za tysiąc, a taki fajny mobilny, fajna mobilna zabawka, którą można się szybko przemieścić, szybko kogoś, szybko kogoś ostrzelać. Jak widać, czas przeładowania dwa pięćdziesiąt trzy, ma naprawdę rewelacyjny.
Dobra załoga, mm, czyli załoga zrobiona pod kamuflaż, nie robimy załogi żadnej pod... Mm, w pierwszej kolejności oczywiście robimy pod camo, dopiero później robimy pod spotowanie, dopiero później robimy jakieś tam braterstwa, cudawianki. Na samym początku najlepiej właśnie chyba zrobić kamuflaż i żarówkę, bo bez żarówki, jak zwykle na, na T D kach, lepiej się nie, nie wychylać za bardzo. No i w tym momencie się chyba zaczyna taka najciekawsza część bitwy. No ja już oglądałem tą powtórkę. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Jak można wykorzystać e, możliwości tego T D K, tą szybkostrzelność niesamowitą, celną lufę. Ta lufa ma zero przecinek trzy celności, rzeczywiście jest celniutka, można, można tutaj, a tutaj akurat niedobry strzał, ewentualnie gdzieś tam w, w kwestii powtórki gdzieś tam źle poszło. No dobra, osiem sześć. Na razie jest prowadzenie drużyny, ale, ale do bazy w tym momencie zbliża się zbyt dużo heavyków i to naprawdę ciężkich heavyków, nie jakieś tam popierdółki, tylko jak widać T sto pięćdziesiąt Sport, T dwadzieścia dziewięć, no i w tym momencie sytuacja robi się beznadziejna, bo z tej strony puszują nasi, dobra, zatrzymajmy sobie, z tej strony nasi jadą, zupełnie nie, nie patrząc na, jak zwykle, na randomach, nie patrząc co, co się dzieje na, na mapie. Nawet ten F V, który ciśnie do przodu, nie wiadomo po co, ponieważ F V z tej odległości nie jest w stanie zagrozić tygrysom, on musiałby stać gdzieś tu, ewentualnie tu, żeby coś im zrobić, żeby było, żeby ten lob swój wykorzystać. Powinien się wrócić, ale oczywiście nasz team jak zwykle do przodu, klapki na oczach i w tym momencie, naprawdę powiedziawszy, gdyby nie taka jakby powiedzmy brawurowa, brawurowy powrót kolegi, to bitwa byłaby już z góry skazana na, na porażkę, ze względu na to, że no, nie byłoby możliwości, żeby ktokolwiek się wrócił, nikt by nie zdążył. No dobra. Mm. Ta, ta szybkostrzelność jest fantastyczna. Możecie mówić, że a i można walnąć jakimś tedekiem za naprawdę bardzo duży damage, za ten, ale zobaczcie, ten D P M, który tutaj mamy, to jest dwa tysiące siedemset damage'u na minutę. Mm, czyli naprawdę rewelacyjny D P M, nawet niekiedy mm, te deki... Wow. trzysta trzynaście metrów, oni nie widzą, a dopiero teraz zauważyli. T jeden Heavy wykończony.
No oni, no powiem szczerze, że nie wiedzą chyba co, co robić za bardzo. Dobre, dobre strzały na, na wyczucie tak naprawdę, bo jak, jak widać nie ma możliwości normalnego strzelania, czyli to jest takie strzelanie na wyczucie, nie ma, nie, nie podświetlają się obrysy, więc powiem szczerze, że tu już trzeba mieć mm, umiejętności. To już nie jest strzał na zasadzie strzelania, tylko, tylko trzeba już sobie wziąć, mniej więcej wypracować mniej więcej jakieś tam wiedzę, gdzie strzelać, w jaki sposób, no i ładnie wykoń-, wykończyć wrogów. Tych wrogów na, na tym kapie było rzeczywiście dużo i tak jak powiedziałem, mm, porównywalnym do E dwadzieścia pięć, czyli siódmotierowym T D kiem, można byłoby powiedzieć, że jest Emil, czyli z tego nowego drzewka, który strzela co dwanaście sekund. Prawdopodobnie jeżeli by się schowali jeden za drugim przeciwnicy na, na naszym kapie, wówczas ten D P M nawet i ten, ten straszny damage, który on robi na strzał, nic by to nie dało, ponieważ no wiadomo, że strzał może polecieć w różne tam miejsca i może być bardzo... I wówczas byśmy nie skapo-, nie, nie dało rady, by zdekapować tego, co się tam dzieje na naszym kapie, a jednocześnie, mm, jednocześnie oczywiście gorsze kamo było na takich, na takich T D kach, nie pozwoliłoby na strzelanie. Także naprawdę takie szybkostrzelne, szybko, szybkostrzelne działo, takie spamerskie, czasem ratuje nam skórę. Oczywiście nie zawsze, ale to jest naprawdę coś, coś fajnego, taka zabawa. Dobra, ja już się rozgadałem, czas, czas wrócić do bitwy. czternaście do trzynastu. I teraz jest problem. Został Tygrys. Tutaj mi pokazuje, że Tygrys ma półtora tysiąca H P. Szybkostrzelność Tygrysa pięć z groszami, czyli jest tak naprawdę na dwa strzały na tym E dwadzieścia pięć. No i został Cromwell. Cromwell też cztery sekundy na strzał. No i jest ciekawie. A nie, dobra, okej. Tygrys ma, jest już obity, także już trochę, trochę mniej mu zostało tego H P. Dobra. Tygrys się poczuł zbyt pewnie. Zrobił... O, to był ten, tak. Pięć fragów zrobił, więc już się czuł panem i władcą na tej stronie. A tutaj kolega go w bardzo ładny sposób wykańcza. No dobra. I teraz tak, problem, bo rzeczywiście ten Cromwell, tak jak powiedziałem, co cztery sekundy strzał i trzeba go najpierw znaleźć. siedem tysięcy bitew, trzysta piętnaście W N osiem. Cyferki nie grają, więc zobaczymy, jak to tak naprawdę będzie.
Przypominam, E dwadzieścia pięć jest na dwa strzały od Cromwella, więc potrzebne jest osiem sekund. O, może być ciekawie. Dobra, przyspieszmy, nie ma co. Dobra, jedziemy razy cztery. Cromwell się gdzieś tam kitra. Właśnie chciałem przyglądnąć. Jest już, jest już pierwsze oznaczenie biegłości na lufie E dwadzieścia pięć, z tego co widzę. Dobra, razy jeden. Ostatnio miałem właśnie taki sam właśnie przypadek, że objechałem całą mapę i już była końcówka, to końcówka bitwy. Zostało nam półtorej minuty, więc stwierdziłem, że pojadę kapować i dosłownie pół sekundy wcześniej zaczął kapować naszą bazę. Dobra, jest pierwszy strzał.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
sto trzydzieści.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
dwadzieścia jeden.
Jednego mniej.
Fuksiarskie trochę te strzały, ponieważ Cromwell dostawał w okolicy działa i bardzo łatwo można było załatwić się w ten sposób, że ten strzał w okolicy działa łapie, się, łapie za zero, więc no tutaj było na dużym szczęściu. No dobra, mistrzowska medal dla Laglanda. To jest bardzo cenny medal ze względu na to, że trzeba, <clears throat> trzeba zniszczyć na razie czterech bądź też pięciu przeciwników znajdujących się na kapie, czyli tak faktycznie zdekapować, tylu zniszczyć przeciwników, to jest naprawdę sztuka. Także trzeba, trzeba uważnie grać i dzięki temu właśnie można wygrać, bo tak jak powiedziałem. Reszta, reszta teamu by się nie wróciła. Tutaj kolega wykazał się naprawdę dobrym, dobrym wyczuciem, że w odpowiednim momencie się wrócił i zdobył fajny medal. Medal Pula, czyli dziesięć fragów. No, jak wiadomo, na siódemkach. Znaczy, medal Pula nie jest łatwy do zrobienia, bo, bo to zależy tak naprawdę od teamu, nie od osoby. Jeżeli nam team na to pozwoli, to wówczas może robimy tego, ten medal Pula. Duży kaliber oczywiście, specjalista i obrońca. No. Całkiem ładnie to wyszło. cztery tysiące pięćset siedem damage'u. Tak z ciekawości ten tygrys, który zrobił, no to praktycznie połowę z tego miał, miał co kolega. Typ V K M pięć Stewart, no to ci to tam, no, jak widać w Pluton niektórym nie służy, bo nie zrobili po zero damage'u i padli. Tak też bywa.
I co tutaj jeszcze? sto trzynaście punktów obrony bazy, cztery tysiące pięćset damage'u i zarobione, mimo strzelania pod koniec z pocisków goldowych, bo jak wiadomo wszystko się kiedyś kończy, więc zwykłe pociski się też muszą skończyć. tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa bazowego. Bitwa naprawdę fajna. Mi się podobało, podobało właśnie to, że w odpowiednim momencie powrót i oraz kamuflaż, jaki ma ten, ten Tedek, że naprawdę ci przez większość czasu ci przeciwnicy, którzy znajdowali się na bazie, nie wiedzieli naprawdę, co się dzieje. Dopiero później, po zaświeceniu się, od-, zdążyli oddać jeden strzał. Także naprawdę niesamowite. No dobra, mam nadzieję, że pod tym filmem nie będzie już słów e, skierowanych w kierunku osoby. Nie będzie to żadnych jakichś e, wycieczek personalnych w kierunku osoby, która zagrała tą bitwę, tylko będziecie komentować to, w jaki sposób bitwa była poprowadzona. I, i tego bym chciał naprawdę, żebyście przestali wy-, wyzywać e, siebie nawzajem, bo tak jak napisałem już, za wyz-, nie robiłem tego do tej pory, nie usuwałem postów, nie banowałem nikogo, ale jeżeli będzie się powtarzać nagminnie taka sytuacja, że będzie wyz-, będą wyzwiska, e, będą komentarze, które nie, nie są na miejscu, bo naprawdę w pewnym momencie na, zaczynacie przesadzać, co niektórzy. E, nie tylko w przypadku tego kolegi, ale też i w przypadku nawet, nawet innych osób, które są Bogu ducha winne. E, wówczas będę zmuszony do, do działania w tą stronę, tak żeby był trochę większy porządek, bo ja naprawdę staram się wybierać wam takie, takie bitwy, które są fajne, które są jednocześnie was są w stanie czegoś nauczyć, w ten sposób to komentować i nie chciałbym, żeby właśnie nie były niepotrzebne scysje pod tymi filmami. Dobra, nie będę już dłużej przeciągał. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.